Greylight jest jedynym na świecie zakładem penitencjarnym fundacji, a także wyłączną placówką ze względów bezpieczeństwa obsługiwaną jedynie przez personel zrobotyzowany. Zakład korzysta z samodzielnych, niezależnych źródeł energii i utylizuje najnowszą technologię w celu zapewnienia osadzonym bezpieczeństwa i izolacji od świata zewnętrznego. Przez trzysta sześćdziesiąt dni w roku osadzeni zawieszeni są w stanie indukowanego zastoju procesów biologicznych, zwanym potocznie hibernacją. Działanie owo pozwala na redukcję kosztów związanych z utrzymaniem osadzonych do minimum. Przez pięć dni w roku osadzeni poddawani są zabiegom kondycjonowania i kontroli ich stanu zdrowia fizycznego oraz psychicznego. Tym, którzy wymagają szczególnej troski, udzielana jest pełna pomoc medyczna. Wszelkie zaś przypadki nieustosunkowania się osadzonych do wydanych im przez uprawnionego pracownika zrobotyzowanego poleceń skutkują natychmiastową izolacją delikwenta od pozostałych, a następnie wypompowaniem z odizolowanego rejonu tlenu, co stanowi niebrutalny i przede wszystkim humanitarny sposób na utrzymywanie porządku we wnętrzu kompleksu. Zabieg odcięcia placówki od tlenu stosuje się również podczas trzystu sześćdziesięciu dni hibernacji, co przyczynia się do wzmożenia ogólnego bezpieczeństwa zakładu. Greylight stanowi odpowiedź na zapotrzebowanie wynikłe z końcem ubiegłego wieku. Konieczność neutralizacji wielu grup podobnych do fundacji oraz gromadzenia wiedzy wywiadowczej wiązała się z pozyskiwaniem osób, które fundacja uznała ze względu na ich wiedzę za zbyt wartościowe, by poddać je terminacji lub aplikacji preparatu amnezyjnego. Co więcej, utrzymywanie kluczowych członków grup podobnych w izolacji od świata zewnętrznego ma niekiedy wartość prewencyjną. Wiele grup bowiem, których członkowie zostali przez fundację zabezpieczeni, wstrzymuje działalność przeciwko organizacji, obawiając się odwetu w postaci uśmiercenia zabezpieczonych osób. Umieszczanie osadzonych w standardowych placówkach fundacji narażałoby naszą organizację na wiele sposobów. Bliskość wroga fundacji i przechowywanych przez nią obiektów stanowi ryzyko, którego nie podejmiemy.
Greylight powstało w styczniu dwa tysiące pierwszego roku na terenie Bieszczad, pod powierzchnią Jeziora Myczkowskiego. Zakład cechuje nadzwyczajna dbałość o bezpieczeństwo tak osadzonych, jak fundacji. Personel zrobotyzowany bezwzględnie stosuje się do miriady procedur, co przekłada się na brak pełnej swobody interakcji. Bezpieczeństwo wobec pracowników nieuprawnionych do wykorzystywania zakładu jest kolejnym wyznacznikiem funkcjonalności Greylight. Obiekt jest zaklasyfikowany jako ściśle tajny i o jego istnieniu oprócz Rady Nadzorczej wie jedynie dyrektor Agencji Wywiadowczej oraz umieszczona w pobliżu zakładu elitarna jednostka sił reagowania Black Peace, odpowiedzialna za umieszczanie, ekstrahowanie oraz odzyskiwanie osadzonych. Doktor dokonała wtargnięcia do placówki. Zabiegi odzyskiwania danych ujawniły, iż badaczka najwyraźniej kierowała się sfalsyfikowanymi danymi na temat zakładu, które oznaczają go w bazie danych jako bunkier służący do zapewnienia bezpieczeństwa pracownikom fundacji w razie wybuchu konfliktu jądrowego na świecie. Badaczka, najwyraźniej z asystą osób, którym pomogła w czasie służby w Wydziale Wewnętrznym, dokonała zdalnego przydzielenia się do zakładu w charakterze dożywotniego gościa, co w rzeczywistości oznacza dożywotniego osadzonego. Dokument, który badaczka po sobie pozostawiła, znajduje się w bazie danych pod nazwą Ostrzeżenie. System został usprawniony, a osoby w rangach decyzyjnych usiłują osiągnąć konsensus w kwestii tego, czy badaczkę należy ekstrahować i poddać procedurze dyscyplinarnej, czy obecny jej stan potraktować jako wystarczający środek karny.
Całkiem prosto, zwyczajnie wpadliśmy na siebie, kiedy szedłem do szefa Wydziału Logistyki. No, wiecie, tego byłego szefa. Może to, w którym po raz pierwszy przedstawiła mi swój pomysł ujawnienia fundacji. Hell, gdyby nie to, nie przygotowywalibyśmy teraz tej akcji, no nie? Ambicja. No co, miało być jedno słowo. To było dobre. Brawo! Ściągnęłaś se na łeb całą ochronę, cały wydział wewnętrzny, Rada Nadzorcza podpisuje na ciebie wyrok śmierci. Szczerze mówiąc, sam chciałbym się pochwalić podobnymi osiągnięciami. No ale cóż, nie mogę. To troszeczkę irytujące. Dlaczego tylko ja mam tu chodzić poirytowany? Trzymaj się. Wyciągam cię stamtąd.